Tak, witam Was serdecznie. Chciałem Wam przedstawić taki pomysł, że fajnie by było korzystać z komputera za pomocą myśli, fal mózgowych. Są takie możliwości, z których można skorzystać, a jeszcze lepiej byłoby zaprojektować, zbudować oprogramowanie według własnego gustu. Że jest to możliwe i można z takiej możliwości skorzystać. Tylko że bardzo trzeba dużo ćwiczyć umysł, żeby umieć korzystać z takich możliwości. W każdym bądź razie, no fajnie byłoby e, rozwinąć możliwości aż do takiego wysokiego poziomu. Tak myślę po prostu. Tak chciałem zaprezentować taki, taki projekt. No to hej, pa.